Witamy w Nowym Jorku. Ostatni dzień.
Ostatni dzień! <laughs> O, jak się zgraliśmy. <laughs>
Nie było to planowane, nie było.
No nie, nie było akurat, nie, to prawda.
Dzisiaj idziemy właśnie do Central Parku, pewnie na kawusie.
Powiem wam, że tak już się przyzwyczailiśmy do tego miasta. Tu jest taka różnorodność, że możesz tu, no nie wiem, robić co chcesz. Kocham Polskę! I nikt na to nie zwraca uwagi. W ogóle. No serio, to można się, można...
Na pewno można czuć się swobodnie, jeśli ktoś planuje tutaj przyjazd.
Tak.
Nie musicie się stresować tym, że to jest jakieś ogromne miasto. No jest, ale po prostu no, wszystko jest tak proste.
Wszyscy są pomocni. Poczekaj, buta zawiążę.
Wszyscy są pomocni. Jak tylko się kogoś zapytacie o cokolwiek, to każdy wam chętnie pomoże. Naprawdę jest rewelacja.
No wiadomo, że jak wyglądacie nie jak Nowojorczyk, czyli nie macie na przykład kapci, piżamy i kawy w ręku plus pączka, no to będą wam tam zawciskać różnych rzeczy, typu wiesz, weź wycieczkę, coś tam, tra.
No tak, jakieś wycieczki, ale no to jest normalne w takich popularnych miastach po prostu, tak?
Ale słyszycie syreny. To jest normalnie nieodłączny dźwięk Nowego Jorku.
Tak.
Syreny, klaksony, to jest praktycznie non-stop, no. Nie da się tego ukryć.
Tak, to będzie na pewno, to zostanie ze mną na zawsze. Jak będę słyszała wycie syren, to będę myślała o Nowym Jorku.
Ale fajny jest, co? Mi się podoba, naprawdę.
Jest to miejsce na pewno, do którego chętnie wrócę.
Ja też, ale jestem też przebodźcowany po całym dniu chodzenia, nie? W ogóle klaksony nawet w tych ciężarówkach, co oni mają, to one są pociągowe.
Jebutne.
Pociągowe takie klaksony.
Jebutne.
<laughs> Jak przechodziliśmy, oczywiście jak wszyscy na czerwonym i zaczynał ruszać i dał w klakson, <laughs> Justyna podskoczyła, no tak, kolano jej tutaj było gdzieś. <laughs> Nie no, żartuję, nie aż tak wysoko, no.
O Jezu, ręka mnie boli, nie mam siły tego trzymać.
Daj, podtrzymam. Daj, daj. Ale mimo wszystko
No, a jeszcze zobaczcie, jest dzisiaj, który? 11 listopada i jest, no, 20 stopni tutaj mamy, więc po prostu jest rewelacyjnie.
święta. No.
Były tam dwa chłodniejsze dni, gdzie trzeba było założyć bluzę i kurtkę, ale myślę, że listopad, no ja, ale myślę, że listopad jest naprawdę fajnym czasem, żeby tutaj przyjechać.
No. Tak, spoko, naprawdę jest ciepło. Generalnie, kiedy ja się tego uduczę? Jak rozmawialiśmy za nią, to ona powiedziała, że tu nie ma czegoś takiego jak opony zimowe, bo oni nawet zimnie przechodzą, więc chodź, idziemy, czerwony jest tam. O! I białe już. Nie ma tutaj zim, więc normalnie masz całoroczne opony, a nawet jest tak jak w Anglii, czyli że jeżeli trochę popada i jest ślisko, to może zadzwonić do pracodawcy i powiedzieć, no nie przyjadę, bo jest ślisko, nie mam jak, a on ci okej, nie ma problemu, nie przychodzisz do pracy, nie?
Dobra, lecimy na Szczecin. Widzimy się za chwilę już z innego miejsca.
W Central Parku.
Tak.
Central Park.
I już jesteśmy. W Central Parku znajdujemy się pod pomnikiem wybudowanym na cześć marynarzy, którzy...
Którzy zginęli w wybuchu statku, z tego co patrzyłem jeszcze w historii, w 1898 roku. I ten wybuch statku też przyczynił się do wojny polsko... Nie, czy polsko, amerykańsko-hiszpańskiej. I dlatego jesteśmy przy tym pomniku, więc poczytaliśmy chwilę o nim, a idziemy teraz do Central Parku i próbujemy, czy nie próbujemy przejść go całego dookoła?
Co próbujemy?
Podobno to jest...
Myślałam, że wynajmiemy rowery, ale tobie się nie chce jeździć rowerem.
Bo ja bym chciał pochodzić sobie, pocieszyć się naturą od tego zgiełku miejskiego. Patrz. No riding bicycles, dziewczyno. <laughs> Mamy dla was informację.
Jak nie podróżować?
<laughs>
<laughs> Chcieliśmy wypożyczyć rowery, bo okazało się, że Central Park ma około 10 km, tak żeby go przejść dookoła.
Średni, no tak, no.
I stwierdziliśmy, że rowerem będzie po prostu nam to szybciej zrobić, bo chcemy jeszcze dzisiaj zobaczyć inne rzeczy.
Obwodu, o.
Ale mamy problem z wypożyczeniem, bo trzeba zarejestrować się w takiej aplikacji Citi Bike. I na jedną aplikację można wypożyczyć jeden rower, a Kamilowi nie działa karta SIM, bo tylko ja mam eSIM-a kupionego przez Revoluta, żeby mieć internet, ja mu udostępniam. I przez to, że jemu nie działa jego karta z Polski, to nie może się zarejestrować w aplikacji i mamy problem, żeby wypożyczyć miejski rower. Ale teraz jesteśmy tutaj przy Central Parku, jest bike rent taki przyparkowy i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Zaraz damy znać.
Może... Nie, no to sprawdź cenę, a ja powiem wam, miejski rower generalnie elektryczny to jest 36 centów na godzinę, a zwykły można wziąć na 19 dolków na cały dzień. Więc tak naprawdę niedużo. Znaczy no niedużo.
O, w tandemie będziemy jechać.
Nie, ten tandemowy Justyna jest drogi w cholerę. Bo Justynka chce taki podwójny wziąć, o cyk, ale to
Mamy tak, 18 dolarów za godzinę, 25 za dwie, 30 za trzy.
bez sensu chyba. Chcemy zrobić po kosztach wycieczkę, no to zróbmy po kosztach wycieczkę. Co wy myślicie o tym?
Boże, Kamil jest rzodkiewka.
No, dzięki temu zwiedzisz cały świat, a nie tylko Nowy Jork. No, bo to też jest dużo, ja uważam, to jest... No ale ile? Sobie policz.
Oj, dobra, no już Boże, bo ci żyłka pęknie pierdząca.
25 dolarów, dwa rowery, 50 dolków, 2 godziny, 100 dolków.
Dobrze, dobrze.
100 dolarów to jest 400 zł za rower na 2 godziny.
Już się nagadałeś? Wyżaliłeś się?
No ale nie mam racji.
Dobrze, tak ci powiem, jak będziesz chciał coś zeżreć.
Ja nie chcę zeżreć już, już mam dość żarcia. Tutaj są inne wiewiórki, bo szare. Pajak kopie, zakopuje.
Jaka ładna. O, stój tu. Jeszcze zdjęcie.
Ona... Dowiedziałem się i że tak powiem żartobliwie fakt autentyczny, <laughs> że wiewiórki przez to, że zbierają te orzechy na zimę, o 80% tych orzechów zapominają. Przez co powstają nowe drzewa. Na wyjęcie rowerów straciliśmy prawie 40 minut i nawet nie wynajęliśmy. I bez sensu. No i nie przejdziemy całego Central Parku, bo chcemy chyba Golden Hour zobaczyć na Brooklyn Bridge, tak?
No cóż.
Czy jak? Kto cię tu ugryzł w ogóle?
Weź.
Ale nie ja!
No nie, wcale.
A kiedy? To na pewno nie ja!
<laughs>
Już żeś się dorwała jakiegoś Nowojorczyka. Ty, no na serio, przecież z tej strony ja nawet nie leżę, tylko z tamtej.
Kamil, wyłącz kamerę.
Ej! Będzie kłótnia. No dobra, okazało się, że ja. <laughs> No jestem zazdrosny, no kocham cię, no co? No.
A teraz przed wami pan ciekawostka.
<laughs> To mi reklamę robisz normalnie. Nie, no ja lubię ciekawostki i mam taką ciekawostkę znowu. <laughs> Z Central Parku. Na każdym słupie macie cyfry. I pierwsze dwie lub trzy cyfry określają najbliższą ulicę, a ostatnia cyfra wskazuje, czy znajdujesz się na wschodnim, jak jest parzysta, lub na zachodnim, jak jest nieparzysta, brzegu parku. Dzięki czemu możecie sobie nawigować, jeżeli na przykład straciliście internet, nie wiem, nie macie jakiegoś tam telefonu, internetu powiedzmy dodatkowo, internet wam się skończył.
Internetu.
<laughs> No i nie wiem, nie umiecie mówić po angielsku i tak dalej. No to możecie sobie nawigować, chyba że coś wam się stanie, dzwonicie na SOS, podajecie numer ze słupa i wtedy łatwo służby ratownicze też mogą do was dotrzeć. Więc ciekawa ciekawostka, nie?
<laughs> Chodźcie za mną. Zobaczcie, w parku są takie miejsca. Skanujecie kod QR i pokazuję wam, co to jest za miejsce. Można włączyć sobie audio. O, Owcza Łąka, poznaj ten pasterski zielony obszar, którego niegdyś był domem dla stada prawdziwych owiec i dowiedz się, w jaki sposób konserwant utrzymuje go do dziś. I możecie włączyć sobie audio.
As you look around Sheep Meadow, what do you notice first?
I po angielsku, hiszpańsku bądź francusku możecie sobie posłuchać o danym miejscu.
The lush green expanse, the climbable rock outcroppings,
Bardzo fajne, bardzo fajna
Polecam.
or the sight of dozens of people?
opcja. Więc idziemy zwiedzać dalej, bo okazuje się,
I tu, i tu. I jak wszędzie mamy dystrybutory. Nie, bo na mnie psiknie.
tu macie guzik, pyk.
Piciu jest za free.
Wystarczy własna butelka i macie picie za darmo.
No, a my idziemy zwiedzać dalej, bo okazuje się, że jest naprawdę w tym parku dużo ciekawych miejsc. Myśleliśmy, że to taki zwykły park na początku. No, ale nie ma to jak laicy w podróży, dowiadują się na miejscu. I patrzcie, jaki kapelusz od żołędzia. On jest ogromny, tu mi wejdą dwa palce spokojnie. Tylko że tu jest tych wiewiórek i nie mogę znaleźć żołędzia, bo mi wszystkie pokradły. A chciałbym zobaczyć, jak wygląda żołądź amerykański, bo normalnie daszek jest na dwa palce. Więc może być fajne, ale no nie mam. Idziemy, kochanie?
Idziemy.
No, bo ja gadam już do ludzi o żołędziach w ogóle.
Mówiłam ci, nie gadaj głupot. <laughs>
Ale mamy dla was info.
Tutaj są takie punkty informacyjne i pan zobaczył, że chyba się błąkamy jak dzieci we mgle i nas zawołał.
Jak widać? No, dokładnie.
I zobaczcie.
Rozrysował nam całą mapę Central Parku, zaznaczył nam najfajniejsze punkty, dokąd warto iść.
Aktualnie jesteśmy tutaj.
To poczekaj, tak, tu się wchodzi, tu mamy cały Manhattan na dole. Na dole mamy cały Manhattan i potem mamy tutaj Central Park, on jest prostokątny i na górze jest Harlem, do którego warto nie iść, bo <laughs> jest ryzyko. I my weszliśmy sobie z tej strony, tutaj. No i opowiadaj dalej, pamiętasz czy nie?
Nie, ty mów.
<laughs> Dobra, i weszliśmy sobie tu dołem, przeszliśmy tutaj i akurat w tym punkcie informacyjnym jesteśmy. No i pan powiedział, że tak. Tutaj bardzo fajnie sobie pójść na tą Besta Terrace Fountain, zobaczyć sobie tu i tu jest taki most. Przejdziemy sobie tędy, bo pokażemy wam pokrótce. Tu za grosze można wynająć sobie łódkę, popływać sobie po całym tym jeziorze i widać sobie pięknie cały Manhattan. Dodatkowo przechodzimy w miejsca, gdzie można sobie zjeść. Później idziemy do Alicji Krainy Czarów. Najlepiej pójść sobie do góry i zobaczyć sobie Castle Belvedere. Tu jest Belvedere Castle, czyli jakiś zamek. Powiedział, że wejść sobie tu na górę i zobaczyć ten zamek. Z tego zamku przyjść sobie na Great Lawn, na taką, nie wiem, czy to łąka, czy co, i z tego punktu górnego zrobić sobie zdjęcie w stronę Manhattanu, bo bardzo fajnie wygląda, jak tu są wieżowce postawione i powiedział, że to jest idealne miejsce na zrobienie zdjęcia w tą stronę. I później, jeżeli jeszcze macie energię, to przejść sobie dalej dookoła The Reservoir, po francusku to jest jakieś, <laughs> nie umiem czytać, dobra, wam pokażę. Dookoła tego jeziora i tak naprawdę stąd już można sobie wychodzić, bo takie mocno turystyczne miejsce jest dotąd. Tu mamy, podzielił nas linią i że na górze to takie mało co jest do zobaczenia. Jak będziemy mieć siłę i będziemy mieć czas, to może i tam pójdziemy, nie?
<laughs> Dokładnie tak. Idziemy. Bardzo fajny ten park.
No miałaś mówić coś o moście.
Tak?
No?
A to już nie pamiętam. Co ja mam powiedzieć?
Dobra. Generalnie, kurwa. Nie nauczę się tego słowa po prostu. To się wypika. Jesteśmy na Bow Bridge, czyli jednym z najbardziej fotografowanych mostów w Central Parku. No i po prostu tutaj mamy łódeczki i wszyscy sobie pływają pod nim. Jest on taki biały, ładny mościk.
To prawda.
O, idziemy
Idziemy dalej, nie?
Idziemy dalej.
dalej.
Fajny jest ten park, fajny.
Fajny, też mi się podoba. Myślałem, że to taki, o, park jak park.
No.
W parku też, z Karyszewskim byliśmy w Warszawie, no park jak park. No ale nie, tutaj to tak robi wrażenie, <laughs> nie? Co, oglądasz psy? Czy suknie?
Nie, dziewczyny.
Jakie dziewczyny? No dziewczyny jak dziewczyny, no co? No, mogę je pokazać ludziom, patrz. I że co, że są... Aha, bo to po ślubie chyba.
No.
Tak mi się wydaje.
Tak właśnie wyglądają, jakby wzięły ślub.
Będzie kiss? O, dziewczyny kiss, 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 kiss. No. No weźcie, ja was chętnie, bo nagrywam. <laughs> I dotarliśmy do Badesta Fountain, czyli Anioła Wód inaczej. Pokrótce poczytałem o tej fontannie i ona została postawiona, jak w Nowym Jorku zaczęła być świeża woda. I ona to jest anioł, który święci wodę, żeby ta woda była do picia w Nowym Jorku. Tak, pokrótce. No, nie będę was zanudzał.
Ale jest to też bardzo znane miejsce z kultowego filmu Kevin sam w domu. Kto wie, która to była scena? Przy fontannie.
Przy fontannie i chyba tutaj też w te wejścia wchodził, czy nie? Pamiętasz?
W ogóle tutaj w Central Parku były nagrywane filmy, na przykład takie jak Johnny Wick, Avengers, Śniadanie u Tiffany'ego, Przyjaciele, najlepszy serial ever.
O, przyjaciele. Tak, dokładnie. Ja też się z tym zgodzę.
Tak.
No.
A my idziemy dalej.
No. <clears throat> Mamy mi, momu, mamy. A już nagrywasz. <laughs> Ja tu trenuję.
Dobra, dotarliśmy.
<laughs>
Jesteśmy w Belvedere Castle.
No dokładnie.
To miała być to platforma widokowa, tak?
Tak, a teraz jest tylko centrum meteorologiczne. Można sobie wejść do środka. Nie wiem, czy jest w ogóle płatne. Zaraz zobaczymy, ale chyba nie. I zobaczymy sobie widoczki, bo jest widok na Turtle, coś tam, coś tam. <laughs> Hello.
Aha.
Yes? Okay, thank you very much.
Thank you.
Dobra, idziemy na górę.
Czyli można wejść za darmo.
Tak, o, tylko patrzymy na lustra.
Ale wąsko.
Jak wchodzimy na górę, bo jest wąsko. Wejdź ty na platformę i pokaż.
Trzymaj, bo mi zaraz spadnie.
No.
O Jezu.
<laughs>
Ładny widok.
Ładne? To masz, pokaż ludziom. Ja sobie zaraz zobaczę. Uważaj gimbal tylko, bo może się rozkalibrować.
Tylko czemu ludzie śmiecą z tego budynku bez sensu? Widać, że jakiś amfiteatr budują.
No bardzo ładnie. Tutaj byliśmy wcześniej, tamtędy wchodziliśmy. Nie, tamtędy wchodziliśmy.
<laughs> To.
<laughs> Ja i moja orientacja w terenie.
Tak.
Tam mamy wyłaniający się z drzew, Boże, no te drapacze chmur, budynki.
Tak. A tam na górę może doszliśmy do historycznego momentu.
Pomnik Władysława Jagiełło.
Dokładnie, nasz polski król Władysław Jagiełło stoi w Central Parku. Upamiętnia bitwę pod Grunwaldem z 1410 roku, wygraną oczywiście z Krzyżakami. I on był kluczową postacią, <clears throat> dzięki której wygraliśmy. Tak naprawdę zastanawiałem się i sprawdzałem w internecie, dlaczego akurat Władysław Jagiełło stoi w Central Parku. To było taki symbol jedności między Nowym Jorkiem a Polakami, no i był kluczową postacią, dlatego też stoi. Z drugiej strony on miał być postawiony jeszcze przed I wojną światową, tylko wojna pokrzyżowała trochę te plany. No i pierwsza oryginalna wersja tego pomnika została zniszczona przez Niemców u nas w Warszawie, więc dlatego Nowojorczycy stwierdzili, że tą drugą wersję przeniosą tutaj i tu postawią.
A to nie jest tak, że to jest ten sam pomnik, tylko po renowacji i został przeniesiony?
Bardzo możliwe. Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzu. No nie? Ale ciekawe. Polak nasz, Władysław Jagiełło, stoi w Central Parku. No nie? Nie wiedziałem o tym. Idziemy dalej. Idziemy teraz na Wielkie Pole. Chodź, też jestem głodny.
Zmęczona.
Zmęczona? No, ten tydzień taki mamy pełen energii, pełen biegania, więc...
Myślę, że energii brakuje.
Władysław Jagiełło też był zmęczony podczas wojny, a nie odpoczywał. Chodź.
Pomóż. Adziuda.
Andziuda. Chodź. Chodź, kluseczko. <laughs> Doszliśmy do parku, gdzie chłopaki sobie trenują baseball. Fajnie, ma taką mięciutką piłeczkę.
Nie widzisz, że ja też nagrywam?
A, przepraszam. <laughs> Przepraszam. I sobie trenują. Fajnie. Tam grają w piłkę. Tutaj też coś sobie trenują. Nie, no mega.
Ale o co tu chodzi? Co oni teraz robią?
No ćwiczą, tak.
Se ćwiczą po prostu.
O, wybił.
A tamci dlaczego stoją?
No bo ktoś musi podawać tą piłkę. Ktoś musi ją złapać.
A, czyli tam tyle osób, wszyscy grają w tą jedną grę.
Tak. Tak.
Ale beznadziejnie.
<laughs> Dlaczego o to chodzi?
No bo no tylko ten ma najfajniej, bo sobie strzela i ten, bo sobie rzuca. A tamci to co? Stoją.
Biegają, bo musisz złapać ją, jak leci.
No ale to zobacz, no, tych dwóch tylko stoi. O, tam zobacz, ile jest osób.
No bo tutaj nic nie leci. No.
No, to ja bym się zanudziła.
<laughs> <laughs> Nudny ten baseball.
No, ten baseball.
<laughs>
Sport dla grubasów, stoisz, nic nie robisz.
O co? To zobacz sobie, pooglądaj, tak się wydaje, sport dla grubasów. To będziemy...
O, ładnie.
<laughs> Co? Co ładnie?
Ten widoczek już.
No właśnie, o, rzeczywiście, zobaczcie. Czekajcie, odwrócę kamerkę. No tu nam powiedział pan. Gdzie się oglądasz? Widziałem to. No, zanim się oglądała, bo biegł bez koszulki.
Patrzyłam, gdzie jesteś.
Kłamca zakłamany.
Chodź tu do mnie.
Ja ci dam. Proszę, jaki ładny widoczek mamy na Manhattan. Manhattan, baby.
Teraz spacerujemy. Tu jest taka wzdłuż ścieżka. Wzdłuż tego zbiornika wodnego.
Chodź, niech ludzie przejdą, czekaj.
Został on wybudowany w połowie XIX wieku, by zaopatrzyć Nowojorczyków w pitną wodę. A na środku tam taka fontanna sika.
<laughs> Patrzcie, sika fontanna. <laughs> A w ogóle z ciekawostek, oczywiście jak tu pan ciekawostka, tu jest 3,8 miliarda litrów wody. To jest bardzo dużo. Teraz raczej to jest taki po prostu zbiornik do oglądania sobie. Dużo ptaków przyciąga, wszelakich rodzajów. I tam chyba w 93 roku został przemianowany na Jacqueline Kennedy, bo ona tu często chodziła i tyle w sumie, ale tak, na bieganie.
No, przyjemne miejsce na spacer.
A wokół jest 4 km wokół tego zbiornika. Więc też fajnie, jak jesteśmy tu, gdzie mi się lubią najbardziej, czyli na jedzonku. <laughs> Szybkie mycie rączek. Dotarliśmy do Bagel Shop, dokładnie. To jest obok Central Parku. Patrzyliśmy po ocenach tak naprawdę. Wiem, że są jakieś tam lepsze bagelownie.
W samym centrum na Manhattanie, ale my już byliśmy tak głodni, że postanowiliśmy zjeść tutaj.
Tak, dokładnie.
I czekamy.
Czekamy na bagla, bo bagle są bardzo sławne w Stanach. Mam dwie nowinki od razu, jeżeli chcecie coś wiedzieć na temat bagli. Bagli? Bajgli? Bajgli. Bo się mówi po angielsku bagel. Na temat bajgli. Pierwsza to w ogóle bajgle do Nowego Jorku zostały ściągnięte przez polskiego Żyda. I one zostały rozsławione, więc są zaraz bardzo znane. Najbardziej znany bajgel, jaki jest jedzony w ogóle, to jest z serkiem kremowym i z łososiem. Na razie zamówiliśmy dwa. Justynka ma presto pesto. Co ty tam masz? Weź powiedz.
Jajka. Mam ten turkey bacon, to jest jak on ma indyk.
Indyk, bekon z indyka? No to wychodzi.
Jakieś pomidory, serowy, kremowy ser, awokado, angula, nie wiem co to jest, bazylia i pesto.
Argula, też nie wiem. A, okej. A ja zamówiłem sobie Diablo. Kamil, jest.
To jest, o, poszedł.
Poczekaj, to powiedz.
Yep, thank you.
Do jedzenia to on szybko biega. Będziemy próbować.
Jednak dostałem z łososiem. Ja chciałem Diablo. No dobra, trudno, zjem ten z łososiem, no nic się nie dzieje. A ty masz tego, zobaczymy twój od razu. No ale fajnie.
O!
Łosoś jest, zobaczcie, mega ładny. A, no i tak naprawdę za jednego bajgla zapłaciliśmy 10 dolków.
Ja jeszcze tak pokażę.
Nie dokończyłem wam. No i bajgle zostały ściągnięte do Stanów przez polskiego Żyda. Pierwsza, a druga ciekawostka, jaką się dowiedziałem, to podobno bajgel nowojorski jest jedyny w swoim rodzaju, ponieważ tu jest taki smak wody. Woda nowojorska robi taki smak tego bajgla, że nie da się go powtórzyć nigdzie indziej. I dlatego bajgle nowojorskie są po prostu same w sobie pyszne.
Ale dobra.
Tak?
Mhm. Dobra?
Ale jak? Macie też, przepraszam, macie też do wyboru różne rodzaje bajgli. Justynka wzięła zwykłego białego, a ja wziąłem tak zwanego everything, który ma wszystko na sobie. Mak, jakieś nasiona i tak dalej. Jest mega chrupiący, ma bardzo dużo przypraw różnych, ale chyba będę musiał go rozkleić, bo mi łosoś wyjechał.
Ale awokado dobre.
Musicie spróbować.
I uwaga, drodzy Państwo, jesteśmy ponownie na Brooklyn Bridge. Jest to tak fajne miejsce, że warto odwiedzić drugi raz. No, to spacerujemy sobie.
Foto? Foto?
Ale w ogóle zauważyłam, że dzisiaj jest mniej ludzi niż jak byliśmy w sobotę.
No, sobota to sobota, nie?
Można sobie spokojnie, o, ile jest luzu, a wcześniej nie dało się normalnie przejść. Bardzo fajne miejsce na spacer. Przy Golden Hour jest pięknie.
Tak.
Ale później wieczorem, jak już słońce zajdzie, też jest pięknie, bo widać całą panoramę Manhattanu oświetloną.
No, naprawdę fajne są, bardzo, bardzo ogromne to jest, a jak...
No zobacz, jak to wygląda.
A, no właśnie, dobra, to zaraz.
Tak to wygląda.
<laughs> I macie tak, że po jednej stronie, trzymam mocno, normalnie jadą samochody, tak w jedną stronę. Możecie sobie robić tak zdjęcia, siadacie sobie na brzegu. Mamy kładkę, po której się idzie, jest drewniana, więc nadaje takiej starości temu mostu, bo one, te klepki tak trzeszczą, jak się chodzi. I z drugiej strony jest, w drugą stronę jadą samochody. O, jaka piękna muza. Chodź, chodź moja muza.
Już nie kluska?
Nie, dzisiaj, teraz już muza.
Nie.
Idziemy. Idziemy dalej. Ostatnio nie udało nam się złapać Dumbo, więc liczymy na to, że może teraz złapiemy to, bo bardzo ładne miejsce, ikoniczne, chociaż już chyba nagrywałem, to zobaczycie sami. Nie wiem. No i dotarliśmy, a gdzie? Widać, widać, nie widać, widać? Na Dumbo. I to jest właśnie to miejsce, gdzie jest bardzo ikoniczne, wiele scen do filmów tutaj było. Widać normalnie Manhattan Bridge. Jest fajny look, że jak wyjdziecie z Brooklyn Bridge, od razu macie wejście tak naprawdę, jak skręcicie w lewo na te Dumbo. I tu po prawej na rogu jest pizza na kawałki i przy okazji musieliśmy wziąć tą lemoniadkę, jest pyszna po prostu. 5 dolarów taka lemoniadka kosztuje, więc to wcale nie jest dużo. O, zdążyła gwiazda. Ledwo, ledwo, ale zdążyłaś, proszę.
Wróciłam.
Tak, idziemy?
Mhm.
Idziemy. Szybko zrobić zdjęcie, bo zaraz będzie koniec słońca.
A, takie.
Kwaśne? <laughs> No co, niedobre?
Ale dobre, dobre, dobre.
A ja przed chwilą mówiłem, że najlepsza lemoniada, a ty...
Nie, dobra, ale taka kwaśna.
No kwaśna, kwaśna.
Dobrze, że nie słodka.
No bo lemoniada, no jest kwaśna. No tak, ona bardziej kwaśna niż słodka. Dobra, robimy zdjęcia teraz, co?
Mhm.
Znowu jak to my, nie zdążyliśmy na zachód słońca. Z Dumbo przybiegliśmy na drugą stronę Brooklyn Bridge, ale za to jaki mamy piękny widoczek. Jest i Manhattan, już lekko przyciemniony. I tam mamy piękny zachód.
Ale na żywo jest bardziej, więcej nieba pomarańczowego.
Tak, więcej. Jednak na żywo zawsze oglądać coś to jest naprawdę na żywo.
Musicie tu przyjechać.
No, mamy.
Ostatni dzień w Nowym Jorku dobiega końca. I jak? Fajnie było, co?
Fajnie, ale jednak chyba za krótko, tydzień czasu.
Znaczy za krótko i za intensywnie, no bo jakbyśmy mieli takie 2 tygodnie, to moglibyśmy sobie
No. Na spokojnie wszystko przejść, zobaczyć, a nie biegać jak najszybciej, nie?
tak poeksplorować, tak, żeby
I tak nie zobaczyliśmy jeszcze kilku rzeczy, które bardzo chcieliśmy. Może jeszcze się dzisiaj uda, ale już jest późno, więc nie wiemy, pójść do jakiejś knajpy na prawdziwy jazz, który grają na żywo. Chcieliśmy iść bardzo na mszę gospel, zobaczyć, jak też nam się nie udało, więc mamy takie szanse, żeby tu wrócić jeszcze i zobaczyć coś, czego nam się nie udało teraz.
też się nie udało.
Ale jak podsumowujesz ty cały Nowy Jork?
Bardzo fajnie, na pewno warto byłoby przyjechać jeszcze raz.
No, to prawda. Nie da się go wyeksplorować do końca, tak naprawdę. Jeszcze chciałbym mieć kiedyś przewodnika i pojechać na Harlem, bo no fajnie by było zobaczyć też Harlem. Brooklyn, nie zwiedziliśmy Brooklynu praktycznie w ogóle, też nie mieliśmy czasu.
No, prawie w ogóle.
Jedyne co, to przeszliśmy ten Brooklyn Bridge i z brzegu przy rzece. A tak to nie widzieliśmy Brooklynu.
No, ale jak dla mnie top 2 rzeczy to pierwsza to na pewno pójść na Broadway. To jest niesamowite przeżycie. A druga przyjść tutaj.
No.
I ten widok.
Dokładnie. On robi, yeah, you can go, you can go, yeah. <laughs> Yeah, sure, no problem.
I ten widok.
Yes, sure. <laughs> You're welcome. Have a nice night. Thank you.
Tak.
A, i generalnie ludzie są bardzo mili, naprawdę. Każdy jest pomocny, jest spoko, wszyscy są otwarci. No dużo jest wariatów, ale ogólnie jest oglądanie też z jakiegoś rooftopu albo coś też jest fajnie. Jakbyście mogli wejść, przejść tym mostem i tak dalej, wejść gdzieś na jakiś rooftop. My akurat byliśmy na tym jednym, ale tu jest ich chyba z 5. Byliśmy najbardziej popularnym i też nie żałuję. Też było bardzo fajnie, nie?
Nice.
No i kanapka z pastrami.
No tak, najdroższa kanapka w życiu, ale pod względem kulinarnym, no ciekawe doznanie i
No. Warto. Majstersztyk normalnie. No.
warto to spróbować.
No i tyle.
No to lecimy do Las Vegas.
Dokładnie. Widzimy się w Las Vegas, ale w międzyczasie powiemy, jak wyglądał lot na pewno i coś z tego nagramy jeszcze, nie? No.
Tymczasem na dzisiaj to koniec. Dziękujemy za oglądanie.
Zapraszamy do subskrypcji. Strzała. Jeśli no ja stąd nie idę.
Ja tu zostaję.
No nie ma opcji w ogóle, tu jest tak pięknie, że to jest szok. Zimno mi, mam jeszcze kurtkę, ale mi się nawet nie chce jej wyciągać tak fajnie. Ja. Cza.
Dobra, teraz czas na Viva Las Vegas.
Ale to jest, tym się trzeba napawać jeszcze. Jeszcze chwilę.
No dobra, masz rację.
No. I znów czuję zioło. <laughs> Masakra.